Chwilą, dzień dobry. I patrzę sobie, co on mówi, a on mówi tak, że od 2026 do 2028 roku nie będzie prezydenta Polski w Polsce, tylko będzie na uchodźstwie. Matko Bosko, jaki wyraz ciężki. I będą bunty społeczne i będzie obalenie rządu. I wiecie, co ja sobie tak pomyślałem? Bo dzisiaj usłyszałem bardzo fajny tekst a propos tego, jak bardzo się tutaj kłócicie. Ja na tym zarabiam pieniądze, na tych filmikach moich. Ja dzisiaj usłyszałem bardzo taki mądry tekst, że zapieramy się, że choćby nie wiem co, to i tak ja mam rację. I mimo że będziemy widzieć, że to nie był nasz zły wybór, to pójdziemy <laughs> twardo w swoim postanowieniu, że to dobry prezydent i tak dalej. No ale do czego wracam? Pamiętacie, jak o technokratach tą książkę Białka Tech pokazywałem, gdzie na linii czasu 2025-2028 będą bunty społeczne na świecie? Zastanawia mnie taka sytuacja, patrząc na to, co się dzieje i to, co ja wam do tej pory tu wyświetlam i co sami na pewno oglądacie, jeżeli ktoś trochę ogląda, i to nie chodzi o to, żeby was skłócić. Ja sobie zarabiam na TikToku, tak? Ja mógłbym wam wiele pięknych rzeczy mówić, ale wy nie chcecie tego słuchać. Większość tych NPC po prostu uwielbia walczyć między sobą i dobra, no to macie ten kanał, walczcie między sobą a ja sobie za wyświetlenia zarobię parę grosików, tak? Ale ja sobie tak pomyślałem, oglądając to wszystko, jeżeli nasz święcie jeszcze panujący prezydent Długopis ogłosił, że jeżeli Donald Tusk i jego rząd zacznie badać sprawę głosów, to on ogłosi, to będzie rewolucja. Ta cała pani z tej Izby Nadzwyczajnej, ta jego przyjaciółeczka powiedziała, że będzie wojna domowa. No kurde, czy oni nam nie szyją jakiegoś garnituru? To jest oczywiście teoria spiskowa, która może się okazać prawdą. Ja tylko tak słucham, wiecie, już jak ktoś ogląda mnie nam od kilku lat, to wie, jaki mam tok myślenia. Moje obserwacje są obserwacją wszystkiego, nie jednego punktu. I ja oglądam wszystkich. Więc teraz, czy oni już się nie przygotowują na to, bo coraz więcej jest tych głosów, że te wybory no były, no kurwa, no były sfałszowane, inaczej tego nie można nazwać. I choćby pisowiec mi się tu zapierał, czy tam prawicowiec wielki, to kochani, gdyby poszło w drugą stronę, to te kacze dzioby by nas zeżarły wasze. Nas, znaczy no resztę społeczeństwa, która nie głosowała na waszego kandydata. A to nagle w całej Polsce, w różnych obwodach Są źle policzone głosy. No proszę was, no tak na logikę, jak człowiek rozumny, myślący, a nie jak twardo zaślepiony maniak, jak w jakiejś sekcie jesteście, opanujcie się z tym. Ale jednocześnie, drogi narodzie, jeszcze raz powiem, obejrzałem Jackowskiego, nie wiem, ale coś mi tu świta. Przecież oni zawsze nam mówią, jakie kolejne kroki zrobią. To nie jest tak, że nagle ni z gruchy, ni z pietruchy, o, nie mamy pieniędzy, o, podwyższyli cenę. Oni dokładnie nas pięknie, powoli informują, że to podwyższą, że tak się wydarzy w naszym życiu i że to będzie się działo. Więc bardzo was proszę, nie róbmy wojny polsko-polskiej, bo to też jest zaplanowane, jest w tej książce Jana Białka Tech napisane. Teraz to do mnie wszystko dociera, ja tu kropki łączę. Wiecie, tam między sobą walczycie, ale ja nie wchodzę w to, tylko patrzę dookoła, jak to się dzieje. Nazwijcie mnie jak chcecie foliarzem. Mam nadzieję, że się mylę i mam nadzieję, że to wróżenie Jackowskiego, o którym już tu nagrałem jeden filmik, a że jednak się nie sprawdzi. Obserwator Życia obserwuje dalej. Dziękuję bardzo i do usłyszenia. Cześć.